Witam serdecznie wszystkich. Nazywam się Michał Patroń, jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych na kierunku Technik fotografii i multimediów. Uczę przedmiotów takich jak techniki fotograficzne, teoria obrazu fotograficznego, przygotowywanie materiałów cyfrowych, a także estetyka i historia fotografii. Jak słyszycie, wachlarz tematyczny zajęć jest bardzo, bardzo szeroki, a te, które wymieniłem, to jest tylko część rzeczy, o których możecie dowiedzieć się w naszej szkole. Będziecie mogli nauczyć się obsługi wszelkich urządzeń obrazujących, od aparatów klasycznych, łącznie z ciemnią fotograficzną, poprzez przeróżnego rodzaju aparaty cyfrowe, także skanery, drukarki, różnego rodzaju monitory. Wszystkie urządzenia, które wymieniłem, są w podstawie programowej i będziecie mieli przyjemność nauczyć się ich obsługi. Zapraszam serdecznie do wzięcia udziału w rekrutacji. O wszelkich szczegółach dowiecie się ze strony internetowej naszej szkoły, a także z profilu na Facebooku.